Dzień dobry moi mili, Kuba Świderski z tej strony. Jesteśmy na kanale SimRacing Enthusiast. To jest ten kanał, gdzie ja próbuję umilić Wam wasze simracingowe życie. Dzisiaj znowu mamy pedały od Moza, te najtańsze, te najbardziej budżetowe rozwiązania. I bardzo się żaliłem na to, że ten hamulec chodzi podle. Ale zobaczcie, co my tu mamy. To jest S R P Light Brake Pedal Performance Kit. Takie coś, takie coś. W każdym razie pokażę Wam, jak to wygląda. Nie jest to specjalnie duże, nie jest to specjalnie skomplikowane. <laughs> Hejże, ha, tyle. I wszystko, co jest nam potrzebne do zamontowania tego, czyli kluczyki, śrubeczki. I y, teraz wykonamy magię. Pokażę Wam, jak to y, spreparować, jak to wszystko dostosować i jak uruchomić. Uwaga. To jest zupełnie inna praca hamulca. Pamiętajcie, że tutaj są czujniki zbliżeniowe, czujniki Halla, które teraz będą miały troszeczkę inną informację, więc warto wejść sobie do oprogramowania Mozy, do ustawień pedałów. Tam są krzywe pedałów, które gorąco zachęcam Was do tego, żeby teraz spróbować pobawić się tym odczuciem. Znowu będziecie musieli ustawić inny maks tego hamulca, ponieważ on będzie przesunięty dużo niżej niż w przypadku, kiedy mogliście tym pedałem ciepać zupełnie o, o, o posadzkę. Teraz będzie on dużo wcześniej, z, więc skalibrujcie sobie od nowa te pedały, przynajmniej pedał hamulca. I potem warto popracować sobie nad tą krzywą, żeby, żeby czuć było, że faktycznie jak według Was wciskacie pięćdziesiąt procent, to żeby też te pięćdziesiąt procent były tam na, na krzywej, żeby to było pokazane, że to jest właśnie pięćdziesiąt procent. Bo dla mnie na przykład było ciężko na maksa nimi hamować. Musiałem mocno zrobić sobie krzywę taką dosyć szybko idącą do góry, szybko dającą dużą ilość hamowania, dlatego że zmieniła się zupełnie charakterystyka tego pedału. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam to pomogło i jeżeli korzystacie z tych pedałów, a nie macie tego brake kita, zainwestujcie. Warto. To jest zupełnie, zupełnie inna zabawa, zupełnie inny feeling i wydaje mi się, że za naprawdę rozsądne pieniądze. Także tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i mam nadzieję do zobaczenia na kolejnych.